Yo, siemanko, z tej strony Tarnix, ty. Dzisiaj jest ze mną kamerzysta.
No siemano.
Jak dobijecie 100 subów, to kamerzysta pokazuje twarz. Dajcie subika, łapkę w górę, napiszcie w komentarzu pozdro, to dostaniecie serduszko. I napiszcie jakiś miły komentarz, to napiszę wam coś w waszym komentarzu. Także myślę, że możemy.
W ogóle to chciałem jeszcze powiedzieć, że możecie wpadać, widzowie, też na mój kanał WX7 i w ogóle to Tarnik zmienił nazwę.
A i widzowie, wpadajcie do klubu Kolce Spajkowe. Mamy już ponad 600 tysięcy pucharków. Wbijamy milion. Także myślę, że wbijajcie. Nazywa się Kolce Spajkowe. No i co, dzisiaj sobie gramy walkę z bossem. I też pary może pogramy trochę. No i co, gramy.
Zaczynamy.
Dobra, idziemy. Dobra. O. Dobra, bierzemy go.
No myślę,
Musimy. Dobra, widzowie, na razie nam idzie dobrze. Ale przepraszam was, widzowie, że mam lagi, ale wiecie, jak to jest. A widzowie, przepraszam was, no ale zginąłem przez lagi.
jestem sam.
Dasz radę! X7, dasz radę. Znaczy kamerzysta. Przepraszam was, widzowie, że tak mówię, no ale przyzwyczaiłem się do jego nazwy, bo on się tak nazywa Brawl Stars, tak kamerzysta?
No.
I tak, no i się pomyliłem.
Da, pokonamy tego robota.
O, dobra. Już idę tu.
O kurczę, teraz lagi trochę.
A, znów się nie mogę ruszać. No i przepraszam was, widzowie, no ale wiecie co lagi.
Przegraliśmy. No.
Tu się nie da po prostu, widzowie, grać, jak masz lagi.
I jeszcze graliśmy z Barleyem, no trudno.
Nie. Wezmę Bibi. Zagrajmy jeszcze raz. Może teraz nam się pofarci.
Dobra, to ja wezmę sobie może, nie wiem. To ja sobie może wezmę bo. Dobra, możemy zaczynać. No i dobra.
Dobra, no i co, gramy.
Ła. A tamten to co, widzowie, nie rusza się? O, ma, dobra. O, wybrał Piper. O, widzowie, coś nie, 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 widzowie, widzowie. Widzowie, ja mam jeszcze lagi do tego. Dlatego nie wygram. Ła, to ja muszę uciekać.
Dobra, już jestem.
Dobra. Damy radę. Oby.
Da. Ale zginąłem.
O, widzowie. Ło! Dobra.
I feel like the queen bee.
Dobra, widzowie, dostał. O, dobra, kamerzysta.
No.
Okej. Kamerzysta, o, dobra, ruszać się.
Jestem wkurzony, że nie możemy tego wygrać. Ajajaj.
Ło! I zginę, widzowie, chyba. Bo nie mogłem iść. Najgorzej, widzowie, jak mam lagi i uciekam. Halo, a wy co to co? Halo, gdzie wy jesteście?
Nie, nie matko.
To co ty robisz, kamerzysta?
No ja jestem. Jestem już. Ja tam biję robota.
Dobra, ło!
Da, pokonamy tego robota. Ajajaj.
Kamerzysta, czemu ty wchodzisz ciągle w niego?
Nie wiem czemu.
Ło!
Może uda nam się go pokonać.
Ło! Pomóżcie mi!
I'm buzzing.
O, widzowie, chyba nie uda nam się. O nie, idzie ten, którego nie lubię. On ciągle mnie zabijał, dobra. Widzowie, to już jest trudne.
No to jest trudne, trudne.
Ale może, widzowie, damy radę. Wow, jak go złapaliśmy dobrze. Widzieliście to, widzowie? Widzowie, zostałem sam. Wow. Widzowie, ja umrę. No i widzowie, jestem sam.
No.
O, mam jeszcze lagi.
To jestem.
Dobra, to było.
Ajajaj, no.
A tamten czemu się nie respi? Co się stało z tamtym? Dobra. Ale dobrze nam idzie, widzowie. O, widzowie, ginę, ginę. Widzowie, ginę. Widzowie, czy nam się to uda? Widzowie, chyba nam się to uda. Widzowie, umieram. Dobra, nie umieram. Już myślałem, widzowie, że umrę. Dobra, już ma mało. Ten boss już ma mało. Wjeżdżam do was, koledzy. Dobra. Jestem u was. O, widzowie. O, widzowie, tylko ja zostaję?
I feel like the queen bee.
No widzowie, no halo, no. Coś, dobra, dawaj. Jest. O nie. Jak tu idzie ten czerwony. O, co Piper robi? Dobrze, dobrze. Jak wjechaliśmy na niego. Widzowie, mam lagi. Co się, widzowie, tutaj dzieje? Widzowie, co się dzieje? Jak ja ciągle, ciągle jak ja żyję? To ja po prostu nie wiem, jak ja to robię. No ty, a ta Piper sobie uciekła.
Believe in yourself.
Widzowie, Piper sobie uciekła. O, dobra, jesteś. Idą. Dobra. O, pomocy. Dobra.
Dobra, widzowie, wygraliśmy to. Widzowie, wygraliśmy to. I proszę państwa, widzowie, wygraliśmy. O, widzowie. Widzowie, zrobię cięcie, widzimy się po cięciu. Tylko muszę, bo musimy z kamerzystą coś zrobić. Zaraz widzimy się po cięciu. Dobra, widzowie, widzimy się po cięciu. Mam coś do odebrania. W następnym odcinku otworzymy sobie Mega Boxa. Otwieramy Big Boxa, uwaga. No nie, i nic, jest dwa. No i co, widzowie? Widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli będziecie chcieli bardzo dużo odcinków takich z Brawl Stars, to napiszcie w komentarzu #grzybowa.
Ze mną.
No i z kamerzystą, jak będziecie Jutro może.
Jutro może wleci odcinek, ale ostatni ze mną.
I widzowie, może jutro wleci odcinek, jutro to wleci, jutro wleci może odcinek i może dzisiaj, tylko później jeszcze wleci odcinek. No, także dziękujemy wam za oglądanie, już kamerzysta opuścił ekipę, dziękuję wam za oglądanie. No i co, widzimy się w następnym odcinku. No i co? Subskrybujcie, łapkujcie, piszcie komentarze, no i co? Widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz. No i co? Kończymy, widzowie. No to cześć!